Czas na moją metamorfozę. Jeżeli widzieliście odcinek na kanale Wiki, to wiecie, że to jest początek naszej serii z metamorfozami, o której już niedługo dowiecie się jeszcze więcej, a warto czekać, bo będzie grubo. I słuchajcie, jesteśmy w studiu tatuażu, ponieważ robimy wspólną dziarkę i to właśnie u mnie w odcinku dowiecie się, jak wygląda w ogóle ta dziarka, więc jesteśmy już prawie że gotowe, wzór wybrany i zaraz się dzieramy. Kurde, najlepsze jest to, że na sam koniec tego odcinka zaplanowałam coś takiego, co tak zmienia wygląd, że boję się, że jakby nie poznam siebie w lustrze i jestem ciekawa, jak tak mała rzecz może sprawić, że inaczej będą ludzie mnie postrzegać, jakby widzieć mnie po prostu. Ja siebie będę widziała, ale to zobaczycie na końcu odcinka. To będzie naprawdę totalna metamorfoza. Już u Wiki na odcinku mówiłyśmy o historii tego tatuażu. Nagle doszłyśmy do wniosku, że robimy ten sam tatuaż. Wika na początku chciała czwórki, ja dwójki, ale stwierdziłyśmy, że robimy właśnie te dwójki together.
Tak, tylko że dwójki u mnie są wplecione w dziarkę, którą już zrobiłam na swoim kanale, ponieważ stwierdziłam, że początkowo miała być ona tutaj, ale mam już tutaj jeden napis i bardzo podoba mi się to, jak to jest tutaj wplecione.
Bardzo fajnie to pasuje, zwłaszcza że jest przy aniołku, anielskie liczby. To się wszystko zgadza.
Tak i wygląda jak ZZZ, jakby spał. No, także ma...
<laughs> Ej, czemu z, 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 a nie? Dobrze, to jest mały tatuaż, wiesz? <laughs> Dobrze, że to jest mały tatuaż, bo to jest bolesne miejsce. To jest bolesne miejsce, zdecydowanie. Zupełnie inny ból niż kiedykolwiek podczas dzierania. Jakby taki w ogóle... Ale mi puchnie już widać. Patrzcie, bo tutaj mam wypełnione japońskie napisy, a tutaj te dwójki ekstra. Widzimy się rano na kolejnej rzeczy dotyczącej metamorfozy, czyli dla Was to w sumie teraz. Tak jak mówiłam, mamy już rano tutaj. Patrz, jaką fajną zrobiłam. No wiadomo, troszkę się tutaj tusz już wylał z osoczem, ale fajnie przyznam, że to miejsce jest bolesne, jest dosyć porównywalne do żeber, ale chyba żebra jednak bardziej jeszcze bolały. Dobrze, że mam tutaj takie małe tatuaże, to przynajmniej się nie namęczyłam. Jak myślisz, Bartek, co robię?
Na pewno włosy. Ja też już chcę, żebyś coś zrobiła z tymi włosami w końcu, z tymi kudłami tymi.
Bycz?
Na pewno jakaś stylówka. A co więcej, to nie mam pomysłu na...
Powiem ci jedną rzecz.
Powiesz mi?
Operacja pomniejszenia czoła.
Jest! W końcu!
Oż ty, nie istnieje coś takiego! Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Fajnie, kochani, jesteśmy przy studiu piercingu. Nie będę miała fajnej biżuterii na zębach, bo w studiu mają troszkę kija. Nie nagramy, zaraz poszukam, może gdzieś indziej to zrobię. Na szczęście inne studia nie mają w ogóle problemu z nagrywaniem, więc lecę zaraz do innego studia na kryształki na zębach. Już wam teraz zdradzę, a niech wam będzie, nie, nie, niech wam będzie. <laughs> Fajnie, pierwszy raz się w ogóle nie stresuję w studiu piercingu, bo wiem, że to nie będzie bolało. Właśnie głównie myślałam nad kłami jednak, nad trójkami. Tutaj kły, a tutaj dwójki.
Za bardzo odzywać się nie możesz.
I know, muszę zamilczeć <laughs> w tym momencie, widzowie, I'm sorry.
Ja ci od razu ostrzegam, że będzie ciężko, ale to spoko.
Spoczko.
Najbardziej w oko jak ci mogę zrobić, żeby tam ci klej nie przeszkadzał.
Dałaś radę, przeżyłaś wszystkie cztery.
Jej! Dobra, zobaczmy. Ale cute. I ja się normalnie tak szeroko nie uśmiecham i tam tylko podczas na przykład mówienia będą się przebijały te diamenciki i według mnie wygląda to mega cute. Patrzcie widzowie, tak było przed, a tak jest po.
To przesłodko.
Dziękuję Ci! Bardzo mi miło, cudownie.
Mi też miło, dziękuję.
Widzowie, jestem mega zadowolona, słuchajcie, jak to wyszło, bo myślę, że takie delikatne, subtelne podkreślenie uśmiechu i jak coś tam gadam, to się nagle gdzieś tam błyszczy. Mega mi się to podoba, szczerze mówiąc, i obawiam się, że mogę przy tym zostać na trochę dłużej. Piszcie w komentarzu, jak wam się podoba i czy byście się zdecydowali w ogóle na takie coś. A teraz lecimy na kolejną część metamorfozy. Przyjechałam właśnie na rzęsy. Wiem, ja się nie kojarzę z rzęsami, a o Jezu, kotek tam jest. Uznałam, że dzisiaj doczepię pewien kolor, który was naprowadzi mniej więcej, co tu się będzie działo, więc lecimy. Pop! Ponieważ jeszcze <laughs> przyszłam za wcześnie, to zrobię test jedzenia batonika z kryształkami. O, już się ugryzłam. Ej, znowu się ugryzłam. Jest git, ale czasami szczypię. Zdany. Jednak nie ma koloru, który chciałam tutaj zrobić, ale to dobrze. To dobrze, bo nie zdradzę wam koloru, który będę miała na włosach, bo no będę miała jakiś kolorek, ale zrobię takie fajne, białe rogi diabełka na oku. O, to tak ciągle leci. <laughs> Więc tak naprawdę ja idę sobie spać. No i widzimy się prawdopodobnie już po zrobionych rzęskach. Dobranoc. Ale to była drzemka fajna. O, to jest zawsze najprzyjemniejszy moment. Czajcie tak 2 godziny ponad, w ogóle bez otwierania oczu. A jak otworzysz, to cię piecze. I nawet stąd widzę delikatnie te białe te.
Serio, ale fajnie wygląda. Jeszcze z brązowymi.
Ale super! Ale czad! O kurde! Dużo tego białego jest, słuchaj. Ale czad! Jakbym była porażona czymś. I ten brąz rzeczywiście na rzęsach. Od razu delikatniej. Myślę, że będzie to mega pasowało do tego looku właśnie. Będzie mocne. To jest zupełnie jakby inaczej oko wygląda jakoś. Fajnie! Okej, zrobiłam kilka niestandardowych rzeczy, Wiczka. Będziesz pierwszą osobą, która zobaczy te pierwsze zmiany. Jeszcze nie ma największej, ale ty o tym wiesz.
Mhm.
Ale popatrz.
O Boże! O!
<laughs>
Ej, fajnie! Ej, ale zęby też sztos!
No, jakby wysłałam Marcelowi i Marcel napisał mi, że w ogóle czemu nie robiłaś tego wcześniej, to ci tak pasuje.
Sztos! No, zęby pasują mega. Okej, przygotowałam dla Hani trzy outfity. Jeden to jest taki outfit na co dzień, drugi outfit jest bardziej galowy. Ogólnie dwa z tych outfitów to są takie, w których Hani w sumie wcześniej nie widziałam, więc jestem ciekawa, jak będzie wyglądać. Więc Haniu, zapraszam.
O Boże, widzę kiecę, dobra.
<laughs> I to taka obcisła.
Wiedziałam, że będzie kieca. O demet. Dobra, jest kieca, są fajne buty.
Czuję to, dobrze, że jest kurtka do tego, bo jakby dzięki temu wszystko ma gdzieś tam sens.
Tak.
Tej druga stylizacja rzeczywiście jest taka galowa. Jaka piękna marynarka! Nie mogę się doczekać, żeby to przymierzyć, szczerze mówiąc.
I to jest taki typowy ty outfit.
To jestem ja, jakby...
To jesteś ty. I patrz te okulary, możemy je docenić. Proszę bardzo, dodawaj.
O, doda, doda. Fajne, naprawdę zawaliste outfity. Tak wyglądam w sukienkach.
Super!
Jakby nie czuję się pewnie, bo nie ma ramionczek.
Tylko że troszeczkę wydaje mi się ona być na ciebie za dużo, że się tak, wiesz, zawija.
Podoba mi się to wycięcie ogólnie z tyłu.
Tak, to wycięcie.
Jakby ono sprawia, że ta sukienka jest mega wygodna. Chętnie ją sobie zostawię ze względu na to, żeby jednak gdzieś tam próbować nowych rzeczy. Myślę, że na lato będzie fajna. Ta kurtka tutaj wszystko z okularami jakby wyciąga na ten bardziej nowoczesny styl, bardziej streetwearowy, który bardzo mi siedzi. I te buty jakby wiadomo, one pasują, wydaje mi się, do wszystkiego. Podoba mi się, nie czuję się w niej pewnie, ale czuję się w niej wyjątkowo, więc jakby na pewno gdzieś bym tak wyszła, żeby właśnie pokazać. Muszę przyznać, że czuję się mega swobodnie w tym outficie.
To jesteś ty.
To jestem ja.
To jesteś ty. Ej, idealne te okulary pod ciebie.
Tak.
Serio, jakby nie sądziłam, że będą tak dobrze wyglądać, ale wyglądają zarąbiście.
Mam jedno w takim stylu i jakby mega mi leżą i te są chyba jeszcze fajniejsze w ogóle. Bardzo fajny sweterek, on się naprawdę fajnie układa. Te spodnie mają kozacki krój. Wiadomo, jakby każde spodnie są na mnie za długie, ja po prostu je zdeptuję i są już po chwili na mnie dobre. No, ale bardzo mi siedzi. Fajna długość tego swetra, także nawet troszeczkę mi widać tatuaż, te skrzydełka trochę ćmy.
10 na 10.
10 na 10. A teraz się nie mogę doczekać najbardziej tego outfitu, więc lecę go sobie zmienić.
<laughs> Tak, typowy outfit na galę teraz wlatuje.
Przyznam, że to jest jakby ten rodzaj eleganckiego outfitu, który mega mi siedzi.
Wow, ale pięknie.
Te spodnie są jakby w ogóle nie z tej ziemi.
Idealnie leżą, pupka podkreślona tu.
Pupka. Torebka idealne dopełnienie do moich butów, które jakby ostatnio uwielbiam i gdzieś tam polowałam na tą torebkę również, więc wygląda to wszystko mega kozacko. Ale się jaram twoimi outfitami. Spisałaś się na medal, kochana. Lecę na ostatnią metamorfozę. Teraz zobaczcie jeszcze przebitki z tego outfitu. Słuchajcie, jestem u fryzjera. Będę robiła metamorfozę włosową. Będzie to jakby coś nowego, ale kolorowego, więc cieszę się, bo bardzo polubiłam kolory na swoich włosach, ale na samych włosach na głowie się nie skończy, ponieważ tutaj Wam zdradzę, rozjaśniam brwi. Zobaczymy, jak mi to będzie siedzieć. I to jest z góry, przepraszam moją kochaną białostocką fryzjerkę. Ja bardzo panią Marzenkę kocham, to nie jest zdrada. Po prostu przez to, że nagrywam odcinek w Krakowie z Wiką, musiałam właśnie zostać w Krakowie na włosach, więc no, nadal kocham swojego białostockiego fryzjera, ale tutaj właśnie przyszłam na wypróbowanie wegańskich farb koloryzujących, więc zobaczymy, jak to będzie leżało. Lecimy do środka. Będziemy, słuchajcie, podciągać rozjaśnienie, bo już mam troszeczkę odrost, tak z 3 cm. Podciągniemy, no i zrobimy fajny kolor. Możecie w tym momencie obstawiać w komentarzu, jak myślicie, co to będzie za kolor.
No, czas na najlepszą część u fryzjera, czyli mycie włosów. A będzie masaż?
No raczej, jak bez masażu.
Oh yeah. Oh yeah, tak ma być.
Musi być masaż.
No, rozjaśniliśmy górę włosów. Dół włosów zostawiliśmy tak jak jest, żeby troszkę sobie odpoczęły te włosy, bo jednak miałam rozjaśnione dosłownie 2 miesiące temu, więc też nie chcę się znęcać nad włosami. One i tak już swoje wycierpiały. Kochani, robimy kolor i czy znowu jest pora na trik montażystów, żeby nie było widać koloru? Prawdopodobnie tak, prawdopodobnie jestem teraz czarno-biała. Trudno, zobaczycie już w efekcie końcowym po prostu, jaki będzie kolor, bo ja tak nie lubię pokazywać połowicznej roboty. Ja lubię, jak jest skończone, jak jest ładnie ułożone i Wam dopiero pokazać, co to jest za kolor, co ja tutaj wykombinowałam. Co to za naklejka? <laughs>
Takie bekowe.
No i to jest właśnie moja metamorfoza, widzowie. Dziękuję pięknie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się za tydzień o 17. Żart, nie wychodźcie jeszcze, jestem tu. Drugi raz będę miała te włoski, ja tak lubię. Zaraz zobaczycie moją reakcję na to, jak wyglądam. Zmywamy włosy, zmywamy brwi, suszymy.
Patrz, jak jasno, nie?
<laughs> Jak to wygląda?
No jasno jest.
O kurde, mega się stresuję, widzowie, wy już widzicie, ja jeszcze nie. 3, 4. O Boże! Ej, to wygląda za dobrze! Jezu! W ogóle wyszło takie różowawe, ale lubię to.
No.
Podoba mi się to. Co jest grane? W ogóle te brwi? I love it. I love it, serio! Ale to się idealnie łączy, bo tu mam jasno, tu mam jasno. Jak widzicie, powrót ciepłych kolorów na moich włosach. No nie no, to jest niesamowite. Bartek umrze. Bartek jakby zobaczy i powie tak, umarłem. Ja pierdykam. Dziękuję. Dziękuję! Co dzisiaj robiliśmy? Były kryształki na zęby, potem były rzęsy, były stylówy od Wiki, były włosy, były brwi, a teraz oczywiście czas na reakcję Bartka, GenZie i ekipy.
Let's go!
Kurde, stresuję się! Jesteś najważniejszą osobą reagującą, a jakby twoje zdanie liczy się dla mnie najbardziej, więc też najbardziej mnie stresuje.
Sam się zacząłem stresować w tym momencie.
Dobra, 3, 4.
Wow! Bardzo! O, masz diamenciki!
<laughs>
Bardzo ładnie, czekaj, ale co, czekaj. Mega!
Rozjaśniłam brwi.
A, tego nie zauważyłem.
Serio?
<laughs> No.
Ja tak wyglądam? Na co dzień mam takie wysokie czoło?
Nie, normalnie, nie ma jakiejś dużej różnicy. Jest git. Włoski masz jak ognie.
I w sumie to mi się to podoba. Jakby wygląda zawaliście.
Fajne, fajne diamenciki. Bardzo mi się podoba też makijaż. Brwi spoko, Nie ma dużej różnicy?
No, a też to nie jest takie na stałe, rzęsy znikną, ja wiem, ty nie jesteś fanem rzęs, ja też nie jestem za bardzo fanką rzęs, ale chciałam tak zrobić pod film.
Nie no, bardzo ładnie jest.
No i jeszcze tatuaż wiadomo, ale to już widziałeś.
Ale to już widziałem, bardzo ładne.
Akcept.
Mua.
Jak jest akcept od Bartka, to znaczy, że jest dobrze. Dobra, widzimy się rano na reakcji reszty.
Ej, ale jak ty wyglądasz teraz całościowo pięknie.
Dziękuję, dziękuję. Rozjaśnione brwi, a diamenciki na zębach, coś mi odwaliło, dolepiłam białe rzęsy i wyglądam tak.
Dobra, słuchaj, zawsze jak na ciebie patrzyłem, to mam cię za taką no, niekoniecznie normalną osobę.
Mhm.
Nazwałbym cię stworzonko, takim stworkiem, ale tak bardzo pozytywnie. I ja w ogóle nie czuję się jakoś bardzo zaskoczony. Nie no, okej, no pasuje jej, po prostu wygląda, no, wyglądasz dobrze.
To jest ten look. Dziękuję bardzo.
No bo ja jestem ignorantem, wiesz, i dla mnie to, no przyszło, tu jest coś zmienione, tu coś.
Dobra, Karol, zmieniłam. <laughs> Zmieniłam troszkę dużo w moim wyglądzie. Tam możesz zobaczyć.
O, wracamy do... Aha, że kryształki, myślę, że włosy.
Tak, są kryształki, są rozjaśnione brwi, włosy też oczywiście.
Wracamy do czerwonych. Ej, pokaż te brwi.
No.
To są brwi czy rzęsy?
Brwi. I to są rzęsy, to są brwi.
Ej, fajnie to wygląda. To rzęsy fajnie wyglądają. Brwi tak
<laughs> Jakbym miała wielkie czoło.
oryginalnie.
Jeszcze większe.
<laughs> Ale to, jak to się nazywa?
Rzęsy.
Rzęsy zarobiście, takie mega fajne.
Kozacko, tak wróżkowo w ogóle, tak się wybijają.
Tak, wyglądasz jak taka królewna Śnieżka.
Ale ja...
Zarobiście, fajnie.
No, włosy miały być w sumie pomarańczowe.
Cześć w ogóle.
Hejka, dobrze cię widzieć.
Ale nie, te czerwone u ciebie najlepiej, mi się najbardziej podobały te czerwone. A kryształki fajne, ja się jaram kryształkami, bardzo mi się podobają.
No.
No.
Fajnie, cieszę się. W takim razie metamorfoza udana. Lecę do Werki pokazać.
Tak jest.
Jaka zamaskowana w ogóle tak.
Tak. Dobra, Werka, myślę, że ty najbardziej jakby zauważysz tą metamorfozę, więc zaraz pokazuję ci się.
Uuu, ej, jak cute! Ej, teraz wyglądasz jak taka wróżka.
Totalnie, to nie?
Mega to do ciebie pasuje. Ej, ale nie mogę się tylko przyzwyczaić do tych rzęs, bo rzęsy są takie zupełnie inne. Nie widziałam nigdy na żywo, żeby ktoś miał takie właśnie różne rzęsy.
Oryginalnie. Chyba ciepłe kolory są dla mnie.
No, bo ty masz jasną karnację, więc tak ci od razu wybijają.
No.
No, fajnie, fajnie, fajnie.
Dziękuję. Dziękuję.
Jezu, co to może być tam?
Dobra, wczoraj zrobiłam, tak jak Wika, cały dzień metamorfoz. W ogóle Wika, slay, pięknie wygląda. <laughs> Wyglądam inaczej, możecie zobaczyć.
O my, ej, nie są, ej, czekaj, czekaj.
Ale rzęsy piękne! Miały być pomarańczowe, wyszły koralowe i nawet mi się bardziej podoba.
Nie, super, ej, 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 dobra, mamy obydwie odcienie czerwieni.
Jest piękne są! <laughs> Dziękuję!
Super!
Dobrze was widzieć w ogóle, dziewczyny!